Znacie pewnie takie osoby lub jesteście takimi osobami, które jedzą pizzę, hamburgery, lody, czekolady i tak dalej, i tak dalej i nie tyją. I pewnie też znacie takie osoby lub też jesteście takimi osobami, które tyją z powietrza, w cudzysłowie oczywiście, że muszą bardzo się starać, żeby schudnąć, nie mogą za dużo spożywać wysokokalorycznych i wysokosmakowitych produktów, żeby po prostu to się nie odłożyło w postaci tkanki tłuszczowej. No i zacząłem szukać na ten temat informacji. Znalazłem jedno ciekawe badanie. W tym badaniu wzięło udział 12 par identycznych bliźniaków. A generalnie bliźniacy mają praktycznie takie same geny. Przez prawie 3 miesiące wszystkie te pary bliźniaków spożywały nadwyżkę kaloryczną w postaci 1000 kilokalorii. Wyniki badań były bardzo ciekawe. Każda z tych osób oczywiście przytyła, gdyż była w nadwyżce kalorycznej, ale każda grupa bliźniaków przytyła inną liczbę kilogramów. Różnica pomiędzy tymi parami bliźniaków była duża, natomiast pomiędzy tymi bliźniakami praktycznie się nie różniła. I przybyta masa ciała różniła się od 4,3 kg do aż 13 kg pomiędzy parami. Po prostu niektóre pary były bardziej zdolne do magazynowania tkanki tłuszczowej, inne mniej. I od czego to zależało? Generalnie to badanie nam pokazało, że to głównie liczy się genetyka, że niektóre osoby będą miały trudniej, inne będą miały łatwiej. Dzieje się tak poprzez wpływ na NEAT, tak zwany Non-Exercise Activity Thermogenesis, czyli to jest po prostu wydatek energetyczny, który nie jest związany z treningiem. A więc takie rzeczy jak wiercenie się, jak machanie głową, jak machanie nogą, ilość kalorii pomiędzy danymi osobami może bardzo się różnić. I to jest właśnie jeden z głównych markerów, które determinują, dlaczego jedne osoby w ogóle nie tyją lub mają trudność z przytyciem, a inne osoby mają większą skłonność do tego. I po prostu te osoby z niższym nitem muszą po prostu więcej wydatkować energii lub też mniej jeść, aby zniwelować tą różnicę w nicie. Natomiast jeżeli jesteście osobami, które jedzą ile chcą i nie patrzą na to, co jedzą, no to muszę was przed czymś ostrzec. Jest takie zjawisko, które w literaturze medycznej nazywa się Personal Fat Threshold. Jest to taki genetyczny limit, ile możemy posiadać tkanki tłuszczowej. Na przykład jedna osoba będzie mogła ważyć na przykład 150 kg, a inna osoba nie będzie mogła przytyć więcej niż na przykład 80 kg. I co z tym się wiąże?
Generalnie osoby, które mają zdolność do mniejszego magazynowania energii, są bardziej narażone na takie choroby jak insulinoporność i cukrzyca typu drugiego. Wynika to z tego, że gdy będziemy się przyjadali, gdy będziemy jedli za dużo niż wydatkujemy i przekroczymy nasz limit tkanki tłuszczowej, który możemy osiągnąć, bo robi się problem, gdyż nie ma miejsca, aby w dalszym ciągu upychać tą nadmierną ilość energii. Wyobraźcie sobie szafę, gdzie jest pełna ubrań i już nie możecie więcej tych ubrań wcisnąć. I robi się wielki problem, bo energia nie może zniknąć. Z energią zawsze musi być coś zrobione, czy to spożytkowane, czy to właśnie zmagazynowane. W tym przypadku nasz organizm zaczyna ładować tkankę tłuszczową w nasze organy, w nasze mięśnie. Przez to stajemy się insulinooporni, a generalnie insulinoporność wiąże się nie tylko z cukrzycą typu drugiego, ale też z zachorowaniem na różne nowotwory, z zachorowaniem na choroby sercowo-naczyniowe, na problemy z nerkami, z wątrobą i tak dalej, i tak dalej. Dlatego to, że jesteście szczupłymi osobami, to nie znaczy, że jesteście zdrowymi osobami i nie możecie jeść byle czego i w ilościach nieograniczonych. Natomiast może być tak, że ten nadmiar energii spalacie poprzez zwiększenie w non-exercise activity thermogenesis. Dlatego bardzo ważne są badania diagnostyczne, bo nie zawsze otyła osoba oznacza, że ma jakieś problemy zdrowotne i nie zawsze oznacza, że szczupła osoba jest zawsze zdrowa. A jak jesteście osobami, które mają większą skłonność do magazynowania energii w postaci tkanki tłuszczowej, nie zwalajcie tego na genetykę, bo to jest tylko wymówka. To oznacza, że po prostu będziecie musieli włożyć więcej pracy niż inni. Niektórzy się urodzili z lepszą pulą genów w kontekście kontrolowania masy ciała, ale ty możesz na przykład mieć lepszą zdolność do uczenia się języków obcych lub też mieć dryg do innych umiejętności. Niektórzy muszą włożyć więcej pracy, aby nauczyć się matematyki, a inni, żeby nauczyć się polskiego. No, dlatego pula genów, jaką mamy, nie powinna być wymówką do nic nie robienia. Takich porównań mógłbym dać 1000.